Przebojowe lato Radia Z i Polsatu. Wielki koncert nad brzegiem morza. Wprost ze sceny na pięknej plaży w Kołobrzegu. Gwiazdą wieczoru będzie Mans Zelmerlöw. Przebojowe lato Radia Z i Polsatu. Jutro o dwudziestej piątej. Ich dzieci biorą ślub, więc lepiej, żeby się polubili. Michael Douglas, Albert Brooks, teściowie. Jutro o dwudziestej drugiej pięć.
Frank Castle nie żyje. Umarł z rodziną.
Czas wyrównać rachunki.
Nie chodzi o zemstę, lecz o karę. Castle powinien być już martwy.
W tej wojnie rozejm nie wchodzi w grę. Mega hit Punisher w poniedziałek o dwudziestej dziesiątej.
Sponsorem programu
Programu jest dostawca pakietu usług Orange Love ze światłowodem.
Na program zaprasza sponsor. Osim, producent gazowanego napoju izotonicznego w transparentnej puszce.